Także dojechaliśmy do kolejnej destynacji Neolitici i lecimy na kolejne wykopaliska świątyń. Ty pamiętasz, jak się nazywa ta świątynia tutaj?
Nie.
No i właśnie dlatego pojawia wam się teraz na ekranie. I dzisiaj będzie bardziej spokojny dzień, ponieważ w ogóle to wstaliśmy o jakiejś dziesiątej i teraz mamy tylko dwa muzea na dzisiaj. Także będzie to szybki, lecz produktywny dzień.
Structures from both countries. Historic discovery made by a local farmer who mentioned his
Widziałaś, że się ta...
Tutaj była. Jezus.
Dobrze, a więc pierwsze muzeum dzisiaj za nami. Bardzo ładne. Podobało mi się. Generalnie dowiedzieliśmy się, że tam, gdzie chowali zmarłych, to również ich spalali. Że dwa w jednym mieli. Jak chciałeś być pochowany, to od razu byłeś spalany przed pochowaniem tam. A teraz idziemy na piechotkę, bo Paulina stwierdziła, że czemu nie mamy nogi, więc czemu by ich nie użyć. I będziemy...
Bo już mam traumę busikową, nie chcę jechać więcej.
Ma traumę busikową, a, a, a...
Bo wczoraj to nie było nagrywane, ale wczoraj była tragedia.
Wczoraj była tragedia, ale oszczędziłem wam tego, bo była taka tragedia, że nawet nie myślałem o tym, żeby to nagrać, nie? Więc tak.
Wczoraj miałam P T S D busikowe, więc dzisiaj mogę chodzić na nogach. Tu skręcamy w prawo.
Więc tak, więc teraz przez to, że ona ma traumę busikową, idziemy godzinę piechotką.
Ale jak ładnie.
Miejmy nadzieję, że zdążymy przed zamknięciem muzeum.
No i chcesz coś sobie na drogę przekąsić w sklepiku? I idź tak jak idziesz.
Tak sobie idziemy. No i myślę, że już niedługo będziemy, no chyba że Paulina powie coś innego, typowo takie trzydzieści minut jeszcze. Ale mam nadzieję, że tak nie będzie, prawda?
Nie, mamy być za siedemnaście.
Za siedemnaście minut powinniśmy być u celu.
Poczekaj, Szymon. To jest naprawdę nienormalne. Normalnie nienormalne jest. A i to jest pojebane, że w tym kraju nie ma żadnych przejść dla pieszych. Znaczy jest tam, ale nie chce mi się tam iść.
Taki wygląd twój.
Idzie, <laughs> idziemy na, idziemy na przejście dla pieszych, czy czekamy tu?
Nie, teraz lecimy. Teraz idziemy. Teraz idziemy szybko.
Nie, Szymon, jedzie auto!
No kurwa, pięć razy bym przeszedł, no. Czyli szlibyśmy już pięć razy. Gdybyś miała odwagę. Znajdź sobie wewnętrzną odwagę, kobieto.
Nie.
No, nie chyba, tylko na pewno. Takim to bym się kajtnął. Mega dziwne to przejście. Nie wiem, nie obchodzi mnie to ładne widoki. No i cały czas ci całuję, no. I tak oto zaczęliśmy kolejny dzień od szukania miejsca, w którym można się wysikać, gdyż moja kompanka tutaj nie pomyślała, żeby załatwić takie sprawy.
A jakbym się tu wysikała?
Nie pomyślała, żeby załatwić takie sprawy w domu. Tu jest kamera.
A to nie.
No chyba, że tu.
A jest tu z tyłu kamera, kurwa!
No właśnie.
Ja muszę siku.
<laughs> Także dobrze zaczynamy ten wtorek, ale mam, jestem dobrej myśli. Myślę, że zaraz coś znajdziemy. Chyba wiesz co jeszcze?
Co, że podoba mi się to?
Tak.
To co mi się podoba?
Bardzo się podoba.
No.
Kobieta w swoim naturalnym środowisku.
Chciałabym mieć takie firanki. Zobacz, jakie one są ładne.
Podobają mi się. No nie, może nie ten środek, ale to mi się podoba. Albo gotowa tutaj. Różnie ten.
Ty, pamiętaj, że to nie można dotykać tych rzeczy najczęściej, nie?
Dobra, to. Tylko, jaki gar. Tu dopiero było gotowane.
Nie, nie rób tak.
Co? Jaka patelnia, jaki ma ten. Bo to widzisz, bo to ogień?
Do tego, do tego, do tego.
Tak, myślisz?
No, bo tu przecież jest duża temperatura w środku.
O, Boże, jak z taką kuchnię. Tutaj kawkę robili chyba, herbatkę, zobacz. Taki.
A nie wiem.
No.
<laughs>
Nie. O, jedliśmy ten serek, zobacz.
Tak, jedliśmy ten serek.
Jedliśmy ten serek, bardzo dobry, bardzo słony. A nie wiem, czy to wczoraj mówię, że próbowaliśmy...
Wczoraj. Nie, nie, wczoraj chyba już nie nagrywałem wtedy.
Ale próbowaliśmy ten serek maltańskiego i nie było przepyszne.
Ale faktycznie musimy, żeby nie wy, wy, żeby wynieść stąd coś więcej niż wiedzę historyczną.
Właśnie mama przywiozła taki ten i taki ten, żeby...
Żeby tego.
No.
Mhm.
The Harbor Chain.
Witam was bardzo serdecznie z ciemnej, ale za to pięknej uliczki. Dosłownie zrobię wam zaraz przejścia. Ale ta kobieta, nie wiem, zaprowadziła mnie, o Jezus. No tamto czyha mrok, czyha wojna. No i patrzcie, gdzie ona w jakieś ciemne uliczki mnie prowadzi. No ja nie wiem, co ona chce ze mną zrobić, ale to raczej nie będą miłe rzeczy, muszę wam tak powiedzieć. Ale idziemy, no. Kobieta chciała, no to mężczyzna się słucha, tak. Są delfinki, mamy delfinki.
Oj, baby z cycami.
Mamy babę z cycami. To, co widzicie przed nami, to jest Valletta tak zwana. A tam mamy Fort Świętego Angelo, na którym byliśmy chyba wczoraj albo przedwczoraj. Wczoraj tam byliśmy i we wczorajszym vlogu...
Chodźmy do tej budki.
Jakie budki?
Widzisz tą budkę?
Że tam na dole?
Nie, tam u góry.
No myślę, że możemy tam pójść, ale to chyba tędy nawet. No, tutaj mamy nawet jakąś kapliczkę, to jakieś zejście na dół, a tutaj schodki. Generalnie trochę nasz czas nagli, bo sobie poszliśmy na spacerek, a za chwilę mamy autobus powrotny, ostatni już dzisiaj, więc jeżeli się na niego spóźnimy, to, to będziemy spać na ulicy. W sumie kontencik będzie, nie? O, po piersi jakiegoś ziomeczka. Ciekawe, co mu się stało. O, a tu mamy, jak komuś się zachce teraz siusiu, no to przepraszam, ale to nie moja wina, tak? No jest to co najmniej ładnie, tak, to prawda.
No także musimy cicho mówić, żeby nas nie podsłuchiwały.
Patrz, płynie ten statek wojskowy. Ten, co wzięliśmy.
Nie, to nie jest wojskowy statek.
Tak, to jest ten wojskowy, co wzięliśmy go wczoraj.
Nie, kochanie. I tak oto przed nami rozpościera się piękna, majestatyczna, wręcz nonszalancka Valletta. A pod nami przepaść, która powodowałaby co najmniej uszczerbek na naszym zdrowiu, gdybyśmy się tam, gdybyśmy tam spadli.
O, a propos.
T. Tam w oddali widać sygnały kosmitowskie, tak zwane. Tutaj kosmici dzięki tym sygnałom porozumiewają się z kosmosem. Opuszczona cywilizacja chce dojść do słowa, jednak ni to mors, ni to chuj. A tu kobieta.
Winda.
Gdzie winda?
No to podłużne długie coś to winda. Przed chwilą widziałam, jak jechała.
Kobieta mówi, że to przed chwilą jechała, jednak bez dowodów nie jesteśmy w stanie tego stwierdzić. Ja niestety w tym, w tej niepewności was zostawię, gdyż będę już kończył to ujęcie. Czemu nie? Także tak kończy na się, się...
Czemu?
Tak.
O, torba mi się nie zamyka.
Tak oto kończy się nasza przygoda z trzema miastami na Malcie. Aktualnie zmierzamy do miejsca naszego pobytu, czyli Mgarr.
Nie, no do Valletty najpierw jedziemy.
A, najpierw do Valletty, a później do Mgarr.
Może walę sobie jakiegoś lodzika.
O, może w Valletcie jakiegoś lodzika. Stay tuned.
Też mieszają.
Tak zwana Madonna. O, co tu robi łódka? Chyba se daleko nie popłynie.
Jak nie wyjedzie? Polis! Nagrywaj to.
No to lepiej stąd uciekajmy.
Nagrywaj.
Może nie podchodź tu, kochanie, kochanie, kochanie. Nie, już tam nie idę.
Bo cała ta strefa zamknięta.
No to coś tu się stało, yy, więc uciekajmy stąd, żeby nie być to zamieszani.
O, wow.
Ja przyjechałem na wakacje, ale nie moje ostatnie, tak?
Piernicy.
Nie wiem, czy jesteśmy w niebezpiecznej dzielnicy, ale dla mnie wszystkie dzielnice po ciemku są niebezpieczne. Uch, kobieta. Uciekamy. Jakby co, nagrywam to wszystko. Jakby coś się nam stało, będziecie mieć po nas pamiątkę. Ale przed chwilą jakiś pan się na nas dziwnie patrzył. A moja kobieta tego nawet nie widziała, co znaczy, że bardzo dobrze się ukrywają tutaj więzy mafijne na tej wyspie. Tak, tak.
O, busik. O, jedynka odjeżdża, kurwa mać.
Niech jedynka odjeżdża, jak ma być za dwadzieścia minut.
No jedynka jest napis jeden, Szymon.
No to kurwa i tak do niej nie dobiegniemy, to chuj nam w dupę, nie? Damy radę. Bo jak nie my, to kto?
O,
A może bo zobaczyłeś las, a były wcześniejsze jeszcze jedynki.
może tak być.
Oby tak było.
Oby tak było, no bo inaczej się nie wydostaniemy z tej wyspy tak łatwo. Kurwa, rozwiązałem się buty. Musimy przycupnąć.
Szymon wiąże buty. Ale nic ci nie widać, bo jest ciemno. Jak, jak tu zapalić lampę?
Nie pal lampy. Musimy być incognito. Tu nie jest bezpiecznie, kochani. Jesteśmy na nie swoim terytorium, które jest co najmniej niebezpieczne. Musimy stąd uciekać. Nie wchodź tam. Nie. Chodź.
To się pójdą, bo to bardzo głośno. I palą zioło.
No, dlatego tam nie idziemy.
Giga zajebiście. Sześć. Okej.
Cześć kochani, chciałem tylko was poinformować, że w Valletcie kupiłem salocika. A teraz wracamy do domu.